Witam Państwa dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zapraszam na program Ekovision T V. Debata z opolskimi przedsiębiorcami, refleksja o reformie sądownictwa, komentarz do zatrzymań w sprawach Orlenu i Pegasusa, a także nominacje sędziowskie i symboliczne otwarcie nowej siedziby Sądu Apelacyjnego. Tak wyglądała wizyta ministra sprawiedliwości Adama Bodnara w Opolu i regionie.
Mamy przecież bardzo konkretne postępy w sprawach dotyczących afery wizowej, Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, Funduszu Sprawiedliwości. Mamy sprawy dotyczące już na etapie aktu oskarżenia granatnika w Komendzie Głównej Policji, kilometrówki. Mamy sprawę byłego szefa Rządowego Centrum Legislacji Oświadczeń Majątkowych pana, pana Mejzy, sprawę ujawnienia planów obronnych przez ministra Błaszczaka. Są prowadzone Jest prowadzonych kilka zespołów śledczych. Jeden dotyczy Funduszu Sprawiedliwości, o tym mówiłem, ale zwróciłbym uwagę na dwa pozostałe zespoły powołane na szczeblu Prokuratury Krajowej przeze mnie. To jest jeden dotyczy podkomisji smoleńskiej, gdzie tam już postawiono zarzuty panu Berczyńskiemu, ale ta, ta, ten zespół działa bardzo intensywnie i myślę, że w najbliższym czasie można spodziewać się efektów pracy. Natomiast myślę, że ten tydzień też jest bardzo istotny, wręcz przełomowy, jeśli chodzi, przepraszam, jeśli chodzi o zespół śledczy numer trzy, czyli ten zajmujący się Pegasusem, no bo po raz pierwszy w tej sprawie dwóch funkcjonariuszy, byłych funkcjonariuszy C B A dostało zarzuty. Czyli prokuratura stwierdziła, że umyślnie dokonywali inwigilacji jednego, jednego z polityków. Jesteśmy nie na etapie podejrzeń czy opisów dziennikarskich, ale jednak konkretnych zarzutów procesowych, a przecież w międzyczasie też odkryta została potężna afera dotycząca zresztą także dziennikarzy, a mianowicie afera Hermesa, prawda, czyli wykorzystywania innego oprogramowania. Przecież wiodący polscy dziennikarze byli sprawdzani przed Hermesem i ta informacja pojawiła się tydzień temu i to naprawdę no, te, te, te nazwiska i to z różnych stron, można powiedzieć, świata dziennikarskiego. Także absolutnie prokuratura tutaj nie traci dynamiki i, i działa dalej.
W ramach realizowanego przez Wojewódzką Bibliotekę Publiczną w Opolu projektu Zaczytane Opolskie w minionym tygodniu odbyło się spotkanie dziennikarza Bogdana Rymanowskiego z mieszkańcami Dobrodzienia. Podczas spotkania gość opowiadał o swojej twórczości literackiej, zamiłowaniu do sportu, rodzinie i pracy. A my zapytaliśmy, jak zmieniło się w ostatnich latach dziennikarstwo.
Myślę, że dziennikarstwo się bardzo zdemokratyzowało, czyli każdy z nas, który ma telefon komórkowy, kto ma dostęp do YouTube'a, może być dziennikarzem. Nie trzeba mieć studiów dziennikarskich, żeby zostać dziennikarzem. Wystarczy, że ma się to coś, że ma się pasję patrzenia na świat, więc to jest absolutny plus.
Z drugiej strony e, coraz mniejsze znaczenie mają media tradycyjne, ale to nie oznacza oczywiście, że telewizja czy radio e, zanikną. Nie, nie, one nie zanikną, dlatego że one nigdy nie zostaną zastąpione przez youtuberów. Jednak posiadają i pewne moce, i pewne możliwości, które wciąż będą wartościowe i istotne. Można powiedzieć, że dziennikarstwo zmieniło się także, jeśli chodzi o opowiadanie świata o polityce. Przykładowo politycy mogą być dziennikarzami. Często nie potrzebują już dziennikarzy jako pośrednika do przekazywania swoich idei opinii publicznej wyborcom. Sami mogą tworzyć kanały YouTube'owe, sami mogą tak naprawdę narzucać narrację. Ma to swoje dobre i złe strony. Dla polityków, którzy, nie wiem, nie są lubiani przez mainstreamowe media, mogą się przebić. Z drugiej strony ma to swoje minusy, dlatego że politycy często unikają, mając własne media, zetknięcia się z dziennikarzem, czyli unikają trudnych, dociekliwych pytań, bo się po prostu boją, że odpowiedzi nie będą takie, jakie być powinny. Więc wszystko ma swoje plusy i minusy. Generalnie uważam, że e, wszystko idzie w dobrą stronę, ale trzeba być odpowiedzialnym. Odpowiedzialność to chyba najważniejsza rzecz w tej robocie, czyli jeżeli chcesz być wiarygodny, musisz być odpowiedzialny. Nie możesz rzucać na lewo i prawo oskarżeń, a jeżeli komuś coś zarzucasz, musisz mieć dowody.
Z udziałem władz uczelni oraz przedstawicieli środowiska akademickiego na Uniwersytecie Opolskim odbyła się uroczystość wręczenia dyplomów doktorskich i habilitacyjnych.
Jak zaznaczył rektor uczelni profesor Jacek Lipok, to jedno z najważniejszych świąt każdego uniwersytetu. Uzyskanie stopnia naukowego świętowały dwadzieścia cztery osoby, w tym czterech doktorów habilitowanych i dwudziestu doktorów. Uroczyste dyplomatorium zgromadziło kadrę uczelni oraz osoby bliskie świeżo upieczonym doktorom. W tym rozdaniu dyplomów nastąpił historyczny dla uczelni moment, ponieważ pierwszy raz wśród tytułów doktora z różnych dyscyplin na Uniwersytecie Opolskim uzyskany został stopień doktora z zakresu nauk medycznych. W swym wystąpieniu skierowanym do zaczynających nowy etap ścieżki naukowej, rektor przypomniał maksymę opolskiej uczelni, która mówi, by w poszukiwaniu prawdy postępować jak ludzie wolni. Jednak, jak zaznaczył, tej wolności powinna towarzyszyć odpowiedzialność.
W miniony weekend w Opolu odbyła się dziewiąta edycja Festiwalu Książki, największego literackiego wydarzenia na Opolszczyźnie. Pomimo niesprzyjającej aury, na Placu Wolności nie zabrakło czytelników z całego województwa.
Jak co roku impreza zgromadziła setki wydawców i autorów książek. Przez ostatnie trzy dni odwiedzający festiwal książki mogli oprócz zakupów spotkać się i porozmawiać z ulubionymi pisarzami.
Do wielu z nich ustawiały się gigantyczne kolejki, aby zdobyć autograf. Dziewięć edycji festiwalu to tysiące uczestników, setki spotkań autorskich i niezliczone literackie emocje. Oprócz spotkań odbyło się wiele warsztatów literackich, ilustratorskich i redaktorskich. Przez dziewięć lat Opole odwiedziło ponad czterysta wydawnictw, a przez festiwalowe sceny przewinęło się blisko pięciuset autorów. Organizatorem festiwalu jest Fundacja Fabryka Inspiracji kropka p l, zainicjowana przez drukarnię Opolgraf, a partnerami strategicznymi są miasto Opole oraz Miejska Biblioteka Publiczna.
Jak informuje Biuro Prasowe Krajowej Administracji Skarbowej, funkcjonariusze opolskiej K A S zatrzymali nielegalny transport szampana bez polskich znaków akcyzy.
Na autostradzie A cztery funkcjonariusze opolskiej K A S zatrzymali do kontroli samochód dostawczy. W pojeździe znaleziono pięćset siedemdziesiąt butelek szampana ekskluzywnych marek bez polskich znaków akcyzy. Wartość rynkowa towaru została oszacowana na czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Gdyby towar trafił do sprzedaży, straty w podatku V A T i akcyzie wyniosłyby prawie sto dziewięć tysięcy złotych. Za paserstwo akcyzowe zatrzymanemu mężczyźnie grozi kara grzywny albo kara pozbawienia wolności, albo obie te kary łącznie. Postępowanie w sprawie prowadzi Opolski Urząd Celno-Skarbowy w Opolu.
Rękodzielnicy to twórcy, którzy w swojej pracy wykorzystują wiele technik i materiałów. O tym, jak można się nimi posługiwać, mówi absolwentka Uniwersytetu Ludowego Rzemiosł Artystycznych Beata Kupiec.
Uczę się w, na Uniwersytecie Ludowym Rzemiosł Artystycznych w Woli Sękowej. To jest taka dwuletnia szkoła, która y, uczy i pokazuje, że można być wielozadaniowym w rękodziele i w artystycznych działaniach. Na wystawie można zobaczyć ceramikę y, w różnym wydaniu, wiklinę, hafty, koronki, y, a także formy użytkowe, wszystko związane ze stolarstwem. Pracuję w Domu Kultury, gdzie prowadzę zajęcia artystyczne z wieloma grupami i będę im to wszystko przekazywać, całą tą wiedzę, którą zdobyłam w tej szkole. Będę zachęcać mieszkańców gminy Dobrodzień, aby przychodzili do mnie na zajęcia i uczyli się tych wszystkich dziedzin tego rękodzieła, które można tworzyć i można rozszerzać na różne tematy.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam jeszcze na dalszą część programu i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. Dziś nasza Polska powyborcza. To są dwie Polski. Co na to Europa? Wynik wyborów prezydenckich w Polsce dobitnie pokazał Europie, jak złożone i podzielone jest polskie społeczeństwo. To bardzo zła wiadomość. Teraz Europejczycy muszą wykazać się większą determinacją w obliczu odwrotu Ameryki i rosyjskiego rewizjonizmu. Zwycięstwo prawicowego kandydata w Polsce może spowolnić proces umacniania się Unii. Stolice europejskie z Paryżem i Berlinem na czele mają wszelkie powody do pesymizmu.
A na Kremlu leje się szampan, bo Karol Nawrocki zrobi wszystko, co w jego mocy, by sparaliżować działania Donalda Tuska, jednego z głównych architektów europejskiego zbrojenia i wsparcia dla Ukrainy. Nowy prezydent będzie miał prawo weta, które może wykorzystać do mobilizacji nacjonalistów i skrajnej prawicy przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Polska nie przestanie pomagać Ukrainie, ale jest teraz dosłownie podzielona na dwie części i grozi jej paraliż polityczny. Między rządem a prezydentem będzie toczyć się nieustanna wojna partyzancka. Jak i dlaczego do tego doszło? Myślę, że cały czas nasze społeczeństwo odczuwa skutki zapoczątkowanej w latach dziewięćdziesiątych transformacji gospodarczej, która spowodowała, że jednym się powiodło, a innym nie. Nasze społeczeństwo zostało mocno rozwarstwione i podzielone według linii Polska liberalna i Polska solidarna. Każda z tych Polsk otrzymała politycznego protektora w postaci dwóch partii, Platformy Obywatelskiej i PiS. Początek tego podziału to rok dwa tysiące piąty, a więc od dwudziestu lat liderzy tych partii toczą ze sobą bój, który zatruł życie polityczne naszego kraju. Młode pokolenie ma dość tego podziału, szuka nowych politycznych wzorców, a nawet idoli. Stąd popularność tych, którzy głoszą antysystemowość i dążą do rozbicia istniejącego duopolu. Być może bokserska przeszłość elekta daje im nadzieję. Dziękuję Państwu za uwagę.
Ten krótki fragment sygnału, mam nadzieję, wprowadził nas w nastrój festiwalowy, bo za kilkadziesiąt godzin w Opolskim Amfiteatrze rozpocznie się sześćdziesiąty drugi Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki. Dlatego dziś przed kamerami rzecznik prasowy tego festiwalu Jarosław Wasik.
Dzień dobry.
Witam.
Mo- mogę coś a propos sygnału powiedzieć?
Tak?
Ten sygnał, który my kojarzymy i znamy, on obowiązuje dopiero od trzeciego festiwalu. Pierwsze dwa festiwale miały inny sygnał, ale już na drugim Bogusław Klimczuk, który był dyrektorem muzycznym, prowadził orkiestrę, przywiózł właśnie ten sygnał, który obowiązuje do dziś.
Mhm.
I pamiętam, że Lucjan Kydryński zapowiedział, proszę Państwa, posłuchamy teraz uroczystej fanfary. No i ta fanfara uroczysta obowiązuje przez sześćdziesiąt lat.
Wraca pan prosto z Warszawy, z konferencji prasowej, w której udział brali, no powiem, organizatorzy i wykonawcy tego festiwalu. To było takie spotkanie na przysłowiowe za pięć dwunasta. Jakie ustalenia, czego się pan dowiedział?
Tak, to było spotkanie, w którym absolutnie odkryto wszystkie karty. Nie, nie, nie zjawili się wszyscy wykonawcy, to jest niemożliwe, ale zjawiło się naprawdę ich bardzo wielu. Bardzo się cieszę, że artyści hip-hopu w ogóle tak gromadnie przybyli.
Bo hip-hop wraca.
Bo hip-hop wraca i będzie w czwartek, bo festiwal w tym roku jest od dwunastego do piętnastego czerwca. Zaczyna się w czwartek koncertami debiutów i koncertem hip-hopowym. Hip-hop po raz pierwszy odbył się na festiwalu w Opolu w dwa tysiące pierwszym roku. Potem jeszcze był także w drugim, czwartym, ale nigdy nie był w amfiteatrze. W tym roku po raz pierwszy.
Mhm.
No i to jest, myślę, taki najbardziej dzień dla młodych, można powiedzieć, bowiem po pierwsze super debiutanci, naprawdę przysięgam, że to będzie świetny koncert, bo miałem udział w tym, żeby wybrać tych debiutantów.
Mhm.
Naprawdę super debiutanci. W tych debiutach jeszcze, to jest ważne, wspomnienie trojga wybitnych artystów, ikon festiwalu w Opolu, czyli Anny Jantar, Tadeusza Woźniaka i zespołu Breakout.
Mhm.
No musi być zawsze ta przerwa, kiedy jury udaje się na naradę. A potem e, e, nagroda imienia Anny Jantar e, e, za najlepszy debiut i koncert hip-hopowy. Tak będzie wyglądał czwartek.
Słuchał pan piosenek, które zostaną zaprezentowane w debiutach. Będzie coś do nucenia po festiwalu do następnego roku?
Tak, tak, ja uważam, że tak.
Będzie taka piosenka, którą będzie przeciętny Kowalski mógł zaśpiewać?
Tak, ja uważam, że tak. Jest taka piosenka na przykład, która mi się śpiewa. Trochę mi głupio tak wyróżniać, e, e, ale jest taka piosenka Głośniej, którą e, będzie śpiewał Błażej Latos.
Mhm.
To jest taki chłopak, którego ja skojarzyłem, bo pewnego dnia e, pojechałem do Sopotu na kilka dni latem i jakiś zdolny chłopak na Monciaku, czyli na tym deptaku, grał na gitarze i śpiewał covery oczywiście. Ja nawet z pół godziny posłuchałem, a potem nagle patrzę, że on się zgłosił do, do debiutu w tym roku. Także na przykład Głośniej uważam, że to może być w ogóle wakacyjny hit, ale nie tylko. Naprawdę jest wielu bardzo utalentowanych młodych ludzi i co ważne, oni grają i śpiewają w różnych gatunkach. To jest wspaniałe, że ci debiutanci się znowu różnią stylistycznie.
Mhm. A na konferencji prasowej mówiło się coś o Justynie Steczkowskiej? Bo w mediach społecznościowych się gotuje.
Nic się nie... Wiem, huczy, nic się nie mówiło. Ja trochę nie rozumiem, bo przecież można było Justynę zaprosić. Pamiętam, gdy Michał Szpak, e, reprezentując nas na Eurowizji, e, no, potem oczywiście był na festiwalu w Opolu. Trochę szkoda, bo e, no, Justyna jest po pierwsze laureatką e, imienia nagrody, e, laureatką nagrody imienia Anny Jantar.
No właśnie.
Zresztą muszę dodać, że śpiewałem z nią w tym samym koncercie. Myślę, że to byłoby na pewno wydarzenie. No, Justyna jest niezwykle w tej chwili popularna. To jest kolejna taka trampolina. Ona zawsze była wielką gwiazdą, ale, ale w tej chwili no, myślę, że znowu młodzi ludzie ją zaczęli kojarzyć.
Ani mru-mru, choć był, byli artyści z kabaretu Mru. Ani mru-mru nie było na temat Justyny.
I Justyna śpiewa polskie piosenki, a kanadyjski piosenkarz Garou nie śpiewa polskich piosenek, a wystąpi w Opolu.
Ale Garou jest ulubieńcem.
Skąd on tutaj?
Garou już kiedyś był i Garou jest gościem specjalnym koncertu Jacka Cygana, bo z tego czwartku przeskoczmy do niedzieli. To będzie niezwykły wieczór w Opolskim Amfiteatrze. To będzie taki wieczór, który Polacy na pewno zapamiętają, bo będą to dwa koncerty. Jubileusz Jacka Cygana, czyli trzy ćwiartki. Okazuje się, że czterdzieści pięć lat Jacek Cygan już pisze teksty, a e, przypomnę, że Jacek Cygan zadebiutował w zespole Nasza Basia Kochana, e, stąd ta piosenka Całkiem spokojnie wypije trzecią kawę z Jurkiem Filarem. Także plejada gwiazd, bo oczywiście z Jackiem Cyganem współpracowali no wszyscy, no i Grażyna Łobaszewska, i Ryszard Rynkowski, no <clears throat> wiele, wiele gwiazd. I tego wieczoru będzie też wspomnienie Wojtka Trzcińskiego. To y, był kompozytor y, przepięknych piosenek. Wspomnę tylko Psalm stojących w kolejce, czyli Za czym kolejka ta stoi, Małe tęsknoty, hity zespołu Wanda i Banda, Kawiarenki, Chcę wyjechać na wieś Urszuli Sipińskiej e, i po pierwsze scenariusz przygotowuje Staszek Trzciński, czyli syn Wojtka. Wojciech Trzciński odszedł pierwszego lutego tego roku. To w ogóle był dyrektor artystyczny festiwalu w Opolu, więc naprawdę po prostu wybitna postać. No i oczywiście będzie plejada gwiazd.
Ale dobrze, nie odpowiada pan na moje pytanie. Co robi Garou? To jest zaproszony, został zaproszony przez Cygana?
Myślę, że tak.
Aha.
Tak, to jest, to jest na zaproszenie Jacka Cygana. E, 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 szczerze powiedziawszy, nie miałem czasu, przywitałem się z Jackiem Cyganem, ale nie, nie mieliśmy już później czasu porozmawiać, bo oczywiście dziennikarze dopadli Jacka Cygana. Jacek Cygan jest po prostu ulubieńcem.
Do festiwalu jeszcze wrócimy jutro o osiemnastej, a na koniec tej części pytanie do dyrektora Muzeum Polskiej Piosenki w Opolu, bo nasz gość jest jednocześnie dyrektorem tej placówki. Dlaczego w zbiorach muzeum nie ma wzmianki o zespole Chłopcy z Opola? Z takim w głosie żalem zadzwonił do nas, podejrzewam, członek tego zespołu, pan Franciszek. W latach sześćdziesiątych to byli tacy opolscy Beatlesi.
Ja muszę powiedzieć tak. Pamiętam, gdy przygotowywaliśmy ekspozycję stałą z Danutą Słomczyńską, która wygrała konkurs. Ja mówiłem, pani Danuto, i jeszcze to, i jeszcze to, i jeszcze to, i jeszcze ten wykonawca. A pani Danuta powiedziała tak, panie Jarku, my nie robimy leksykonu polskiej muzyki rozrywkowej. My robimy rys o polskiej piosence. Jak pan kiedyś postawi dziesięciopiętrowy budynek, to wtedy możemy wrócić do tematu.
No ale jakaś wzmianka o tych chłopcach z Opola mogłaby się znaleźć.
Proszę mi przekazać namiar. E, obiecuję się skontaktować.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Rzecznik prasowy sześćdziesiątego drugiego Festiwalu Polskiej Piosenki jest naszym gościem. Do festiwalu jeszcze wrócimy jutro. Zapraszam więc na godzinę osiemnastą.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Wielkie śpiewanie w Opolu. To był od zawsze wdzięczny temat dla fotoreporterów. Oto pomnik papy Musioła, twórcy festiwalu opolskiego w pozie idącej prawdopodobnie na wywiad, a może uzgodnić z organizatorem festiwalu, dyrektorem opolskiej estrady Władysławem Bartkiewiczem treść swojego wystąpienia. Czule czy ciule? Jak będzie lepiej brzmiało to powitanie? Mamy rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty. Nasz fotograf zaczaił się na dziewczynkę z warkoczykami. To Karin Stanek urzekła Jurka piosenką o podróżowaniu bez biletu na gapę. Kto pamięta ten przebój Opola sześćdziesiąt pięć? A oto inna gwiazda. Tu wrażenie na fotoreporterach zrobiły u Kasi Sobczyk oczy. Rozmarzone, figlarne, szukające księcia, który gdzieś zaginął. Tu z kolei wykonawca, specjalista od podróżowania nad ranem torowiskiem tramwajowym Bogdan Łazuka. Taki niewinny, chudziutki, ale z poczuciem rytmu. Na scenie wywijał obcasami, aż trudno było uchwycić w kadrze. Czy poznają Państwo tę piosenkarkę? To Teresa Tutinas, która w obiektywie Jurka chciała powiedzieć: jak cię miły zatrzymać, przynajmniej na chwilę. Irena Santor, dama polskiej piosenki, dość często pojawiała się w obiektywie naszego reportera. Ją kamera po prostu kochała, zwłaszcza jak śpiewała „Nie kochać w taką noc to grzech”. Tu na tym zdjęciu z kwiatami, jakby chciała powiedzieć: ja tu zapewne jeszcze wrócę, a publiczność: powrócisz tu, powrócisz tu. Gdy na scenie opolskiego amfiteatru pojawiały się siostry Panas, to aplauz słychać było w Komprachcicach i Winowie. Wiadomo, Opolanki, nasze śpiewają. Po latach Hankę Opolankę nasz fotoreporter uchwycił w Alei Gwiazd. Wydoroślała, ale uroda nie przeminęła. W tle widać Michała Bajora, Pawła Kukiza i hejnalistę Tadeusza Ciułę. A teraz zagadka. Kim jest ten chłopczyk wyjaśniający publiczności, że z tą sprawą nie ma nic wspólnego, a w to śpiewanie z całą salą został wrobiony? Brawo! To Jerzy Połomski i jego wielki przebój Cała sala śpiewa z nami. A tu pan Jerzy już nie taki fircyk w zalotach, a dojrzały mężczyzna. Z kim ucina pogawędkę? No, kto zgadnie? Podobno to był Jerzy Kryszak, ale głowy nie dam.
A tak pięćdziesiąt cztery lata temu wyglądał Piotr Szczepanik. Prawda, jaki młodziutki? Gdy śpiewał Żółte kalendarze w Opolu, miał zaledwie dwadzieścia pięć lat. Potem jeszcze pojawił się na scenie opolskiego amfiteatru, ale z brodą. I to chyba była ostatnia festiwalowa fotografia pana Piotra, bowiem odszedł do niebios rok temu. Wracamy na ziemię, gdzie fotoreporterzy, kamerzyści wręczają swoją nagrodę Miss Obiektywu, tym razem Izabeli Trojanowskiej. Prawda, że piękna? Berło, korona i sesja zdjęciowa. Na scenie Paweł Kukiz, fryz zwichrzony, niewielki zarost, młody, gniewny. Ten gość kiedyś śpiewał, dziś chyba już głos stracił na tych debatach sejmowych kłótniach, bowiem pochłonęła go polityka. Chyba szkoda, że zmienił profesję. Panie i panowie, to ja, Andrzej Olechowski. Prawda, że jestem przystojny? Ładnie zapowiadam, mam dwurzędowy garnitur, ale jeszcze lepsi w tej robocie są moi koledzy. Przywitajmy ich. Krzysztof Materna i Wojciech Mann. Poproszę o brawa. No i się zaczęło. Kabaret znanych prześmiewców trwał do rana. Początek czerwca w Opolu. Tu od zawsze było święto polskiej piosenki. Od kilku lat z różnych powodów wielkie śpiewanie odbywa się w czasie grzybobrania, we wrześniu, a zatem do jesieni.
Ludzie nawet nie wiedzą, jak są śmieszni, kiedy starają się być poważni.